Panie profesorze, czy jako obywatel powinienem się czuć zagrożony deregulacją zawodu notariusza?
Myślę, że bardzo powinien się pan czuć zagrożony, dlatego że ta tak zwana deregulacja to nie jest żadna deregulacja. Ona po prostu służy upchnięciu w zawodzie około tam 1000 osób, które złożyły egzaminy, ale nie były w stanie dostać się do zawodu, ponieważ ten zawód korporacyjny ma pewne zasady, między innymi tę zasadę, że notariusz <clears throat> jest opiekunem jednej takiej osoby w pewnym okresie czasu. W rezultacie uczyniono coś zupełnie niebywałego. W projekcie tej ustawy powiada się, że będą działać kancelarie asesorów notarialnych, a notariusza na próbę, bardzo przepraszam, to nie
Mamy notariusza na próbę. Nową zmianę. Wszystko dynamicznie, panie profesorze.
Wczoraj.
wiem, czy do momentu, kiedy państwo będą to drukować, nie pojawi się coś innego, bo to są zmiany nadzwyczajne.
Właśnie. Błyskawicznie, tak.
A problem polega na tym, że ci ludzie, którzy zdali egzamin oczywiście, nie mają żadnej praktyki zawodowej. No to niech pan się sam zastanowi, czy jak będzie chciał pan przeprowadzić jakąkolwiek transakcję, nie wielką, tylko taką zwykłą, na przykład spisać jakąś umowę
Kupić mieszkanie.
mieszkania, nieruchomość, czy pójdzie pan do kogoś, kto właśnie przed chwilą skończył kursa? Notariusz powinien powiedzieć klientowi, wiesz, ja ci tego nie zrobię, bo to ma negatywne konsekwencje dla interesu i tutaj wytłumaczy dla jakiego. Otóż w momencie, kiedy na rynku notarialnym pojawia się konkurencja, to konkurencja przy takim rynku notarialnym, jaki tutaj widać, jest oczywiście o konkurencję o pieniądze. Czyli o to, żeby do mnie przyszedł klient. No to przyjdzie. Ale ja wtedy nie powiem mu, że jego pomysł jest nieetyczny w sensie porządku prawnego. Nie, że niezgodny z prawem, tylko nieetyczny w sensie porządku prawnego i zrobię tę transakcję. Wśród tych różnych zawodów Prawniczych, dwa są zawody prawnicze o szczególnym charakterze. To jest właśnie notariusz i komornik. Notariusz odpowiada za bezpieczeństwo obrotu prawnego, a komornik odpowiada za egzekucję prawa. I to są tak naprawdę funkcjonariusze państwa. To jest oczywiście zawód prywatny, sprywatyzowany, ale tak naprawdę osoby wykonujące zawód notarialny i zawód komorniczy są funkcjonariuszami państwa.